Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. W hoteliku Pod Różami są siedemdziesiąt cztery miejsca noclegowe. Pokoi dwuosobowych jest o dziesięć więcej niż jednoosobowych. Pokoi trzyosobowych jest trzy razy mniej od dwuosobowych i na ostatnim piętrze są trzy pokoje czteroosobowe. Ile pokoi jest w tym hotelu? Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj napisaną siedemdziesiąt cztery miejsca noclegowe, nie siedemdziesiąt cztery pokoje. To jest bardzo ważna informacja. Czyli zapisujemy sobie dane, że mamy miejsca noclegowe siedemdziesiąt cztery. I teraz mamy tak. Pokój dwuosobowy, pokój jednoosobowy, pokój trzyosobowy, pokój czteroosobowy. Pokoi dwuosobowych jest o dziesięć więcej niż jednoosobowych. I teraz z tego zdania mamy i niewiadomą, i daną. Pokój dwuosobowych jest o dziesięć więcej. To już jest jakaś informacja na temat pokoi dwuosobowych, zatem to pokoje jednoosobowe będą x-em, bo pokoi dwuosobowych jest o dziesięć więcej, czyli x plus dziesięć. Ok. Pokoi trzyosobowych jest trzy razy mniej od dwuosobowych. I to możemy zapisać sobie dwojako. Albo x plus dziesięć dzielone przez trzy, albo x dodać dziesięć to w nawias dzielone przez trzy. Czy zapiszecie tak, czy tak, obie formy są poprawne. I na ostatnim piętrze są trzy pokoje czteroosobowe, czyli mamy już ich ilość trzy. Powtarzam znów, tutaj mamy miejsca noclegowe, więc co my musimy tutaj zrobić? Zacznijmy sobie od pokoi jednoosobowych. W takim pokoju jest jedno łóżko. Ja wiem, że jeden razy wszystko daje dokładnie to samo, ale chcę, żebyście zauważyli tą zależność, że będziemy mieć jedno łóżko w pokoju jednoosobowym razy ilość. Dodać dwa łóżka w pokoju dwuosobowym i ich ilość. Trzy łóżka w pokoju trzyosobowym i ich ilość.
Cztery łóżka w pokoju czteroosobowym razy ich ilość. To siedemdziesiąt cztery miejsca noclegowe. I teraz z tego mamy x, tu mamy to z tym, to z tym, to nam się skraca po jedynce. dwa iks, dwa razy dziesięć, dwadzieścia, tu się skróciło, czyli przepisujemy po prostu licznik. Tu dwanaście, siedemdziesiąt cztery. Ok, no to najpierw sobie tutaj to uporządkujemy. Z tej strony mamy x i jeszcze mamy liczby. I teraz tutaj przejdziemy sobie do góry. Xów mamy cztery, liczb natomiast dwadzieścia, dodać dziesięć to trzydzieści, dodać dwanaście, czterdzieści dwa. Równa się siedemdziesiąt cztery. No to teraz musimy sobie to tutaj pozmieniać, że mamy cztery iks zostaje nam to po stronie lewej, siedemdziesiąt cztery. Gdy przenosimy na drugą e, stronę znaku równa się, to zmieniamy znak na przeciwny, czyli nie plus czterdzieści dwa, tylko minus czterdzieści dwa. cztery iks, siedemdziesiąt odjąć czterdzieści to trzydzieści, cztery odjąć dwa to trzydzieści dwa. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. trzydzieści dwa na cztery to osiem. Ile pokoi jest w tym hotelu? Więc to dalej nie jest koniec zadania. Pokoi dwuosobowych mamy osiemnaście. Pokoi jednoosobowych mamy osiem. Tych tutaj mamy osiemnaście dzielone na trzy, czyli sześć. No a tutaj trzy. No to teraz dodajemy. osiemnaście dodać osiem to dwadzieścia sześć, dodać sześć, trzydzieści dwa i jeszcze trzy, trzydzieści pięć pokoi mamy w tym hotelu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.